W 0,5 decymetra sześciennego wody rozpuszczono 25 g soli zawierającej 20% zanieczyszczeń. Oblicz stężenie procentowe roztworu w procentach masowych. Załóż, że gęstość wody wynosi 1 g na centymetr sześcienny. Wynik podaj z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Na początku mamy podaną objętość wody, która jest rozpuszczalnikiem. Czyli mamy 0,5 decymetra sześciennego, to jest objętość rozpuszczalnika. Jeżeli ρ, czyli gęstość wody, jest 1 gram na centymetr sześcienny, a pamiętamy, że 1 decymetr sześcienny to jest 1000 centymetrów sześciennych, zatem pół decymetra sześciennego to jest 500 centymetrów sześciennych, więc możemy z tego policzyć, że M równa się ρ razy V, ponieważ wzór na ρ mamy ρ jest M przez V, więc M równa się ρ razy V. M zatem, czyli masa naszej wody, to jest nasza masa rozpuszczalnika, to będzie ρ razy V, czyli 1 gram na centymetr sześcienny razy 500 centymetrów sześciennych równa się 500 gram. 500 gram jest to nasza masa rozpuszczalnika. Natomiast mamy tutaj podane, że w pół decymetra sześciennego wody rozpuszczono 25 gram soli zawierającej 20% zanieczyszczeń. I mamy obliczyć stężenie procentowe. W pół decymetra sześciennego wody rozpuszczono 25 gram soli zawierającej 20% zanieczyszczeń. Czyli jak mieliśmy masę naszego rozpuszczalnika 500 gram, w nim rozpuszczono 25 gram soli zanieczyszczonej w 20%, więc uwaga, to nie jest to samo co masa naszej substancji. W 25 gramach naszej soli jest 20% zanieczyszczeń plus 80% naszej soli, czyli naszej masy substancji. Zatem 20%, 0,2, bo zamieniamy na ułamki dziesiętne, razy 25 gram, to mamy 5 gram zanieczyszczeń. Oraz, no logiczne jest to 25 minus 5, tutaj będziemy mieć 20 gram i to będzie masa naszej substancji, naszej oczyszczonej soli, tak można to nazwać. Czyli to jest ta sól, która rzeczywiście jest naszą masą substancji, bo te pozostałe 20% z tej próbki, czyli 5 gram, 1 piąta, to są zanieczyszczenia.
I teraz liczymy stężenie procentowe. Stężenie procentowe to jest MS przez MR razy 100%. Zatem Cp będzie MS, to jest 20 gram. Natomiast tutaj uważaj, ponieważ masa całego naszego roztworu to jest 525 gram, ponieważ my dodaliśmy próbkę 25 gram soli, gdzie było 20% zanieczyszczeń. I to razy 100%. Zatem stężenie procentowe będzie 20 gram razy 100% podzielić na 525. Tutaj nam wychodzi 3,8952, czyli nasze stężenie procentowe. Ja bym tutaj proponowała jednak zaokrąglić do jednego miejsca po przecinku, ponieważ tutaj tak naprawdę wyjdzie 3,81, jeżeli weźmiemy dwa miejsca. Czyli nasze stężenie procentowe wychodzi 3,80 i tak dalej. Tutaj mamy zatem stężenie równe 3,81%.